Cześć, witam was bardzo serdecznie. Dziś chciałbym zagrać grę Duel of Champions. Moim deckiem jest Nergal, nastawiony głównie na jednostki. No i chciałbym, żebyście poglądali razem, żebyście poglądali moją walkę. Ogólnie Nergalem gra mi się dosyć ciężko przeciwko Inferno, jeżeli gracz jest w miarę ogarnięty i posiada dobrze złożonego deka, także no zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam trzęsienie ziemi, ale widzę, że jednostek latających nie mam za wiele, więc na razie nie zastosuję tej taktyki. Zobaczymy, co pokaże przeciwnik. Przeciwnik się zastanawia. Magiczny strzelec. To my wystawimy atak z powietrza. Rycerz wampirów. Jakoś specjalnie nie przywiązuję większej wagi do nazwy tych postaci. Pewnie mnie spali ogniem, znając życie. Zaraz zobaczymy. Nie, uciekł. Nie ma chyba tej karty. Teraz zrobimy... To przywołamy może tego tu i tego tu. A przy okazji otrujemy tutaj tego pana Cerbera. Te ustawienie przy grze z Infernem jest dosyć ryzykowne, gdyż talia Inferna posiada magiczną kartę, która zadaje 4 punkty wybranej jednostce i wszystkim jednostkom z nią sąsiadującą.
Dlatego to jest ryzykowne. Dlatego tego wystawimy tu. Tę jednostkę damy sobie zabić, żeby wystawić silniejszą. Przestawiłem ją, bo czuję, że gdybym tego nie zrobił, to gracz zagrałby właśnie tę kartę, która zadaje 4 punkty obrażeń jednostce i wszystkim sąsiadującym jednostkom koło niej. No, dużo mu to nie da. Myślę, że to jest błąd z jego strony, że zagrał tę kartę, bo tak naprawdę stracił wszystkie punkty, a nie zyskał praktycznie nic. Jak widać, właśnie gram taką formacją, która pozwoli mi uniknąć spalenia jednostek poprzez bardzo mocną kartę, podstawową kartę Inferna. Dopóki mam przewagę, dopóki kontroluję walkę, to staram się właśnie utrzymać taki szyk i nie wystawiać zbyt wiele jednostek. Jak widać, przeciwnik się poddał. Ja dziękuję za oglądanie i zapraszam Was na stronę Graj TV oraz na stronę duelofchampions.grajtv, gdzie znajdziecie w opisie kody bonusowe do tej gry. 5 kodów bonusowych. Dziękuję.